A więc teraz wszystko zaczyna się od nowa. A więc tak, od niedawna zacząłem swoją nową przygodę od zera do Ironmana. Skąd ten pomysł i czemu aktualnie rezygnuję z siłowni i w większości porzucam wszystkie treningi z ciężarami? Tutaj zaczęło się wszystko. Test sprawności fizycznej do Wojska Polskiego. Aktualnie jeden z najpopularniejszych materiałów na moim kanale YouTube. Film, który zweryfikował mnie bardzo, ale to bardzo brutalnie. A tak naprawdę to ja sam siebie zweryfikowałem. Można byłoby przypuszczać, że osoba, która regularnie wiele lat ćwiczy na siłowni, dodatkowo trzyma dietę, ogólnie chce, aby tego sportu w życiu było jak najwięcej, taki test powinien zdać bez problemu, a tak naprawdę powinien osiągnąć maksymalne rezultaty. Ja też tak po części myślałem. Tak naprawdę do pewnego czasu. Okazało się jednak, że po latach spędzonych na siłowni moje ciało jest mega zbite, nierozciągnięte, a po 3 km biegu praktycznie wyplułem swoje płuca. Zdawałem sobie sprawę, że jak zaczynałem swoją przygodę ze sportem już naprawdę wiele lat temu, to absolutnie nie był to mój cel i absolutnie inaczej wyobrażałem sobie typowego sportowca. Tak, zbudowałem większą siłę i pobijałem swoje rekordy, ale opłaciłem to tym, że z czasem zacząłem odczuwać mocne bóle pleców, dodatkowo miałem poważny problem z barkiem i zamiast czuć się jak sportowiec i osoba zdrowa, to czułem się tak, jakby ktoś po prostu każdego dnia przejeżdżał po mnie walcem. Dlatego tym materiałem chciałem rozpocząć nową serię na tym kanale, czyli serię, która zaczyna się tutaj, a kończy się moim pierwszym udziałem w triathlonie lub w Ironmanie. Będziecie mogli zobaczyć, jak ja przygotowuję się do tego typu zawodów. Oczywiście zobaczycie, jak to wygląda pod względem dietetycznym, treningowym. Razem wybierzemy sobie akcesoria, w których będę ćwiczył, w których będę startował. Ogólnie zobaczymy, jak wygląda tak naprawdę droga od samego zera do zawodów Ironmana lub zawodów triatlonowych. Materiały treningowe, dietetyczne, jak zmienia się moja sylwetka, suplementacja itd., itd. Jeśli jesteś osobą, która ma już jakieś doświadczenie w tego typu zawodach lub ogólnie na przykład bardzo dobrze odnajdujesz się w konkurencjach typu pływanie, bieganie lub jazda na rowerze, to pamiętaj, żeby zostawić swoje tipy w komentarzu. Widzimy się już niedługo na kanale. Na razie.